Za moment waszym oczom ukażą się obwody opisane w treści, więc jeśli ktoś chce uniknąć spoilera, to robi sobie pauzę teraz. To są te obwody. Będę pisał małą czcionką, żeby wszystko mi się wmieściło na jednym ekranie. Tak będzie wam łatwiej ogarniać, ale otwórzcie sobie to na jakimś dużym telewizorze. To jest źródło siły elektromotorycznej, to jest opór wewnętrzny. To jest zwarcie, tu nie ma oporu zewnętrznego. To będzie to z amperomierzem, czyli to jest R jeden wtedy. Tu bez zmian. A to będzie z woltomierzem i to jest R dwa. A tu bez zmian. Mam obliczyć prąd zwarcia, czyli prąd, który płynie w tym obwodzie. Oznaczę go I. Wezmę wzór na opór. Lekko go przekształcę i wyjdzie mi, że I to U przez R. A w tym przypadku to będzie E przez małe r. Tutaj dużo rzeczy jest danych, ale akurat wśród danych nie ma ani E, ani R. A trochę smutno. Wypiszę sobie dane tutaj. I tu płynie jakiś prąd, który oznaczę, który mi oznaczyli I jeden. Ten prąd oznacza I dwa. Nie wiem, czy będzie do czegoś potrzebny, ale niech jest na obrazku. R dwa wynosi sto pięćdziesiąt ohmów i napięcie, które ten woltomierz wskazuje, innymi słowy napięcie na jego oporze wewnętrznym, to dwanaście woltów. Przyjrzę się teraz temu obwodowi. Napiszę, że I jeden. Zapiszę ten sam wzór jeszcze raz. Napięcie to nadal E, tyle że opór, przez który to napięcie przepycha prąd, jest teraz większy, bo już nie tylko przez R małe, ale też przez to. One są połączone w szeregu, więc to będzie zwyczajna suma. To jest I jeden. A tutaj najpierw przyjrzę się tej danej, to jest napięcie na pracującym ogniwie. Czyli to U to siła elektromotoryczna ogniwa pomniejszona o napięcie na oporze wewnętrznym R I dwa. Wygląda na to, że I dwa się przyda. Zapiszę. To będzie ten sam wzór, tylko się indeksy zmienią. No i to już. Voila, koniec. Zapisałem całą fizykę. Tu nic więcej się nie dzieje. Te równania wystarczą, żeby to rozwiązać. Dalej została sama algebra. Trochę nudna. Nie wiem, czy mi się chce ją robić. A spróbuję. Może się nie wywalę po drodze, ale szanse są niewielkie. To to i dwa wstawię tu. Zobaczę, co z tego wyjdzie.
Będę przypisywał w miarę możliwości w ten sposób, bo tak mniej błędów popełniam. Myślę, że tak jest nawet czytelniej, bo widać, co skąd biorę. Czy nie? Tutaj to E jako wspólny czynnik mogę wyłączyć przed nawias. Nie jestem przekonany, czy warto, ale skoro tak mogę zrobić, to tak zrobię. Może postać wzoru z wyłączonym E będzie użyteczniejsza później niż ta postać. Teraz zrobię taki algebraiczny myk, że se to odejmę, czyli zrobię z tej jedynki takie coś, żeby miało wspólny mianownik z tym. Zamiast tej jedynki zapiszę R dwa dodać R przez to samo. Odjąć. I to będzie... Te małe R się wywalą, więc zostanie R dwa przez R dwa dodać R. Nie potrzebuję wzoru na U. U jest dane. Fajnie byłoby mieć wzór na E albo na małe r i wydaje mi się, że z tego łatwiej będzie dostać wzór na E. Zapiszę tutaj tylko, że to jest U, żeby mi się lepiej patrzyło. I teraz patrząc na to tylko jako na równanie, pomnożę obustronnie razy to tutaj. Będę miał, że E R dwa to R dwa U dodać R U. I koniec końców samo E to będzie to przez R dwa. Z tego układu z amperomierzem też mogę sobie wyznaczyć wzór na E. Prościej nawet. I teraz mogę te dwa E przyrównać jedno do drugiego, bo E powinno być równe E. Najpierw to, a teraz to. To wygląda obiecująco. Wydaje się, że tu jedyną niewiadomą jest małe r. Ponieważ w kresce ułamkowej mieszka diabeł, to będę starał się tej kreski pozbyć, na przykład mnożąc obustronnie razy R dwa. Wyrazy z małym r na lewo. Ten wyraz pojawi się znakiem minus. Od razu małe r wyłączę przed nawias. Z tego zostanie I jeden R dwa, a z tego minus U. Reszta na prawo. I wyrazy po prawej będą miały wspólny czynnik, to będzie R dwa i to też od razu wyłączę przed nawias. I tak sobie myślę, żeby wam się lepiej patrzyło, to narysuję takie kreseczki. Tu mi coś nie pasuje, bo nie było i bez indeksu. Musiałem zgubić indeks. No a jak? Pozostaje mi podzielić obustronnie przez to, co stoi przy R. Końcowy wzór to będzie to przez to.
Dobra, mam R. Teraz pozostaje mi wyznaczyć E i będę w domu. Będę mógł sobie tu podstawić i policzyć, co chcę. Hmm, E. No wydaje mi się, że lepiej będzie z tego wzoru wyjść, bo jest mniej skomplikowany niż ten drugi wzór na E. Takie jest moje zdanie. To wyjdę z tego wzoru. E to będzie I razy to. To znaczy I jeden. I zamiast R wpisuję R. To się może udać, bo ja niedużo przepisuję rękami, może się nie pomylę. Dokażę wyprodukowania wspólnego mianownika. Wspólny mianownik to będzie to, wiadomo. Po co to jest w nawiasie? Nie musi być w nawiasie. To się nie zmieni. A tu będę miał to tutaj razy R jeden, czyli I jeden, R jeden, R dwa odjąć R jeden U. I jak tak teraz patrzę, to korzystnie było tu wymnożyć. Wezmę to, wywalę i wymnożę. To tutaj R dwa razy U odjąć to razy R dwa, czyli I jeden, R jeden, R dwa. Korzystnie było wymnożyć, bo teraz widać, że coś tu się wywali. Komisyjnie wywalam. Nyma i nyma. Poszło se. Przepiszę, co zostało. To będzie I jeden U. Tu zostanie R dwa pomniejszone o R jeden, a w mianowniku zostanie po prostu to. Przyznam się bez bicia, że czasami sobie robię pauzę i sprawdzam, czy mi się nadal jednostka zgadza i póki co zgadza się. Jest nadzieja. Ponieważ wiem już, ile wynosi E, siła elektromotoryczna, i wiem, ile wynosi R, opór wewnętrzny źródła, to chyba mogę podstawiać. Spróbujmy. E. R. Po co ten nawias tu jest? Aha, no bo kopiuj wklej. Wiadomo, że lepiej za dużo nawiasów niż za mało. Tu wydaje się, że mogę coś skrócić. Bo to to jest to samo co to. No i przypiszę resztę. Może wszystko na jednej kresce niech mieszka. Czy z tym jeszcze da się coś zrobić? Jeśli się da, to ja tego nie widzę, nie umiem tego uprościć bardziej. Nakarmiam kalkulator i dowiaduję się, że to jest dwadzieścia dziewięć przecinek sześć ampera.
Koniec. Wspieram naukę o klimacie i dzięki temu miałem ostatnio okazję spytać profesora Malinowskiego o to, czy jest jakiś prosty i tani sposób na zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych. Powiedział mi, że wystarczy żreć więcej zielska.
Tak się składa.
Że znajomy aktywista rusza właśnie z pozafejsbukową inicjatywą o żreniu więcej zielska właśnie. Myślę, że on lepiej opowie o swoim projekcie niż ja, więc myk.
Coraz więcej ludzi w Polsce i na świecie obawia się zmian klimatu, susz, powodzi, huraganów. Niebezpieczeństwo załamania się systemu żywnościowego jest coraz większe z każdym rokiem. Ostatnio w Polsce mieliśmy namacalny dowód, jak mogą wyglądać zmiany klimatu. Uwaga, uwaga! Zarządzamy natychmiastową ewakuację wszystkich mieszkańców. Więc ludzie się zastanawiają, co mogą zrobić, jak się zabezpieczyć, ale nie mają wsparcia, nie ma kto im pomóc regularnie i profesjonalnie. Dlatego powstała platforma Wegański Świat. Jest to platforma społecznościowa. Możesz wejść, założyć swoje konto, poznać inne osoby, które są prawdopodobnie wegetarianami przynajmniej. Co miesiąc spotykamy się z ekspertem do spraw zmian klimatu, Szymonem Bujalskim, dziennikarzem dla klimatu. Co miesiąc na żywo będziemy mogli zobaczyć się face to face z nim i zadać mu pytania, jak się zabezpieczyć przed zmianami klimatu. Będziemy również słyszeli od doktora Tomasza Jeżewskiego, który jest kardiologiem inwazyjnym już od dwudziestu paru lat i weganinem od dziesięciu lat, więc możesz jemu również zadać pytanie, czy kuchnia roślinna jest ok. Co miesiąc kupuję u niego konsultację i zadaję mu pytania od naszych użytkowników. I doktor Jeżewski odpowiada zbiorczo raz w miesiącu na nasze pytania. Będziemy również mieć eksperta co miesiąc od etyki, Joannę Hańderek, która jest profesorą Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, która jest weganką już od wielu lat i aktywistką. Co więcej, ta platforma płaci za polecanie. To jest totalna rewelacja i nowość. To znaczy możesz wejść teraz na siedem dni bezpłatnie, żeby sprawdzić, jak ci się podoba ta platforma. Jeśli po siedmiu dniach stwierdzisz, że to jest to, to wtedy z twojej karty będzie pobierane pięć dolarów, około dwudziestu złotych. Ale jeśli polecisz swoim linkiem referencyjnym tą platformę dalej, koledze czy koleżance, to jeśli ona wejdzie z twojego reflinku na siedem dni bezpłatnie, żeby sprawdzić naszą platformę i później również zostanie w niej, to tobie na kartę co miesiąc będzie przelewane dwa i pół dolara, dziesięć złotych. No niby nic, ale jeśli polecisz dwóm znajomym, no to masz platformę bezpłatnie, a dodatkowym dziesięciu osobom, no to masz na kartę co miesiąc sto złotych. No niby nic, ale coś. Więc to jest totalna rewelacja. Ja jako marketingowiec od wielu lat jestem w totalnym szoku, że coś takiego zostało stworzone. Jestem bardzo szczęśliwy, że coś takiego powstało, więc można promować wegański świat i dodatkowo na tym zarabiać. To jest niesamowite. Więc serdecznie Cię zapraszam, wejdź na siedem dni bezpłatnie i zobacz platformę od środka. Do zobaczenia, hej!